KryptoEkipa to już trzeci rok, od kiedy jesteśmy razem pod wspólną marką i budujemy jedną z największych społeczności w Polsce. Wszystko rozpoczęło się w roku 2020, kiedy założyliśmy pierwsze grupy na Telegramie i kiedy zaczęliśmy budować to wszystko, co tak naprawdę powstało w międzyczasie. KryptoEkipa to nie tylko działania online, to nie tylko pomoc, informacja, wsparcie, edukacja, ale również bardzo dużo działań pozainternetowych, kiedy robimy konferencje, kiedy spotykamy się na żywo, kiedy widzimy się na największych wydarzeniach, nie tylko w Polsce, ale również w całej Europie. Zapraszam Was na podsumowanie roku 2022. Zobaczcie, ile udało nam się zrobić i jak duży progres zrobiliśmy podczas tego roku.
Eventy w roku 2022 były istotnym elementem w życiu kryptoekipy. Rozpoczynamy dość mocno Cryptoverse Expo, edycja pierwsza, która odbyła się w Warszawie. Wspólnie z Komparikiem zorganizowaliśmy ten event. Na tym evencie m.in. Maciej, Tomasz Gos czy Daniel Pomian mieli swoje prelekcje. Lecąc dalej, Cryptocurrency World Expo, bardzo fajny event, który odbył się również w Warszawie, a dokładnie w Złotych Tarasach. Tutaj niestety nie mieliśmy swoich prelekcji. Lecąc dalej, wspólnie z Zetli wybraliśmy się na Mistrzostwa Europy w koszykówce Polska-Chorwacja, gdzie razem z zespołem edukowaliśmy polskich kibiców na temat blockchainu oraz samego projektu Zetli. Lecimy dalej. Cryptoverse Expo edycja druga. Ten event również organizowaliśmy wspólnie z Komparikiem. Na tym evencie mogliście zobaczyć m.in. strefę gamingową oraz stoisko sport i blockchain. Na sam koniec zwieńczyliśmy cały event niesamowitym i kosmicznym afterkiem. Lecimy dalej. Znowu wspólnie z Zetli wybraliśmy się tym razem na Super Puchar Suzuki, oczywiście mecz w koszykówce, gdzie również edukowaliśmy kibiców na temat blockchainu oraz samego projektu Zetli. Pierwszy zagraniczny wyjazd kryptoekipy to oczywiście krypto event w Doncaster. Event bardzo fajny. Na samym evencie oczywiście Maciej Tomczyk miał swoją prelekcję. Zbliżamy się do końca roku i gościmy na Metalversie. Bardzo fajny event, co prawda nie dotyczył on samego rynku kryptowalut. Mogliśmy tutaj liznąć informacji z zakresu złota i srebra. I kończąc ten rok pojawiliśmy się na Next Block Expo w Berlinie. Tutaj również bez prelekcji, natomiast niesamowite kontakty połapaliśmy. Dużo piątek zbitych na eventach. Za wszystkie eventy oczywiście serdecznie Wam dziękujemy i kłaniamy się nisko. Oczywiście chcielibyśmy podziękować naszym partnerom, a rozpoczniemy od projektu Tubli i projektu Krypsioni. Krypsioni jest to aplikacja webowa, która pozwala w łatwy i przyjemny sposób rozliczyć swój podatek kryptowalut.
W 2022 KryptoEkipa nawiązała liczne partnerstwa, m.in. z dwoma projektami sportowymi Real Field i MetaSoccer.
Rok 2022 to był również rok naszej współpracy z giełdą ByBit. Giełda ByBit w naszej opinii, w mojej opinii, jedna z najlepiej rozwijających się giełd w ostatnim czasie. Giełda, która daje bardzo dużo możliwości. No i oczywiście dzięki tej naszej współpracy, również dzięki temu, że ByBit jest jednym ze sponsorów naszego live'a z kryptoekipą, możemy dowozić Wam różnego rodzaju dodatkowe bonusy, różnego rodzaju nagrody czy gadżety właśnie od Bybita. Uważam, że ByBit w najbliższym czasie również może iść bardzo mocno, jeżeli będzie cały czas dbał o użytkowników i na pewno było to jedne z ważniejszych partnerstw właśnie minionego roku.
W tym roku również podpisaliśmy partnerstwo z projektem Zetli. Jest to polski projekt sportowy, który ma na celu połączyć fanów sportu ze swoimi ulubionymi klubami.
Nawiązaliśmy współpracę z wielołańcuchowym projektem Nike budującym portfel, Launchpad, Market NFT oraz z kolekcją także NFT nawiązującą do pana Kleksa.
Kolejnym naszym partnerem w roku 2022, tak naprawdę jednym z ostatnich partnerów, który tutaj wspiera kryptoekipę, jest oczywiście nasza polska giełda Kanga. Kto obserwuje Kangę, również widzi, jak fajnie się rozwijają, jak wprowadzają kolejne produkty, takie jak właśnie Launchpad, który już niedługo ruszy, czy wprowadzają kolejne właśnie blockchainy, między innymi ostatnio gdzieś tam zacieśnienie współpracy między właśnie Kangą a Algorandem. Jeżeli chodzi o Kangę, również bardzo ważne wsparcie, to jest tak naprawdę projekt, który jest głównym sponsorem naszego live'u i dzięki temu również na live'ie możemy rozdawać Wam książki czy innego rodzaju bonusy. Kanga na pokładzie, ważne partnerstwo, które tak naprawdę zamknęło rok 2022.
W tym roku również kontynuowaliśmy naszą współpracę z AdShares, bardzo silny polski projekt, który zajmuje się rozliczaniem reklam metaversowych na swoim blockchainie.
Tubli natomiast jest to aplikacja mobilna, dzięki której tak naprawdę za chodzenie możemy zdobywać nagrody, różnego rodzaju bonusy, kupony zniżkowe bądź kryptowaluty. Czyli jak najbardziej zalicza się do trendu Walk to Earn.
W tym roku jako KryptoEkipa udało nam się pozyskać kilku nowych partnerów, m.in. Arthouse Spirits DAO, projekt, który zajmuje się produkcją alkoholi inwestycyjnych, m.in. rumu. Huburger, projekt, który zajmuje się wytwarzaniem różnego rodzaju produktów z konopi.
Podpisaliśmy partnerstwa m.in. z Crypto Mayhem, Pirates of Araland, Star Heroes, czyli projektami, które jeszcze przed zakończeniem roku 2022 pokazały gotowy produkt, który mogliście przetestować. Dodatkowo podpisaliśmy partnerstwo z projektem GameSwift, który zajmuje się adopcją graczy z rynku Web2 na rynek Web3 oraz pomocy projektom, które chciałyby przejść tą samą drogę. Jeżeli chodzi o naszych partnerów, to gratulujemy im odniesionych sukcesów w 2022 roku i liczymy, że również 2023 będzie dla Was udany.
BCP to ekosystem dający innowacyjne rozwiązania dla biznesu z zakresu technologii blockchain, NFT, odnawialnych źródeł energii i gamingu. Wydarzenie styczniowe zaprezentuje nowe cele i dalszą drogę rozwoju projektu.
A już dziś serdecznie zapraszamy Was na event, który odbędzie się 21 stycznia w Warszawie w Pałacu Kultury i Nauki.
2022 wiedzieliśmy, że otwiera się branża i sporo zapytań o różne rzeczy z sygnaturami kryptowalut, od odzieży po różne gadżety. Dlatego wpadliśmy na pomysł, że zamiast sprowadzać takie rzeczy z Azji, to postawimy na mocną jakość i samemu otworzymy dla Was kryptosklep.com. To jest Wasze miejsce, gdzie też o wzorach Wy możecie zadecydować. Zaczęliśmy skromnie od koszulek, pojechaliśmy z bluzami, z polówkami. Obecnie z ciekawych rzeczy mamy dla Was specjalne klapki z Bitcoinem. Także to dopiero tylko początek. Już wkrótce kolejne ciekawe gadżety na kryptosklepie.
Rok 2022 to również ciężka praca w social mediach, na YouTubie, na Twitterze, 66 rozmów branżowych z polskimi projektami, które przeprowadziliśmy po to, żebyście mogli zadać swoje pytania, żebyście mogli poznać projekt. 54 live'y, które odbyły się na moim kanale we wtorki i czwartki, kiedy razem w godzinach czasami bardzo późnych, niektóre live'y trwały nawet do północy, a więc live'y 2, 3, 4 godzinne. To był czas, który spędziliśmy razem po to, żeby robić systematyczną burzę właśnie na temat rynku kryptowalut. Rok 2022 to również duży przyrost, jeżeli chodzi o naszą społeczność. Mój kanał około 30 tysięcy na YouTubie, około 50 tysięcy na Twitterze, social media Kryptoekipy, strona Kryptoekipy. To wszystko pokazuje, że jesteście z nami i chcecie razem współtworzyć Kryptoekipę.
KryptoEkipa to nie tylko Twitter, Telegram czy YouTube, to także Wy, jako nasza społeczność, dlatego powstały grupy lokalne, na których spotykamy się na żywo, rozmawiamy o wszystkim, nie tylko o kryptowalutach.
Grupy lokalne, które powstały, to m.in. Warszawa, Szczecin, Silesia, Łódź, Anglia, Kraków, Wrocław, Wielkopolska i Lublin. Linki naszych grup znajdziecie na stronie www.kryptoekipa.pl. Serdecznie zapraszamy.
Uruchomiliśmy nową grupę Ekosystemy, na której każdy blockchain ma swoje miejsce. Niebawem będziemy dodawali kolejne. Oraz reaktywowaliśmy grupę airdropy, gdzie już pojawiają się najnowsze newsy, gdzie możecie potestować i być może zgarnąć coś za darmo.
Rok 2022 był bardzo trudnym rokiem na rynku kryptowalut, więc jeżeli go przetrwałeś i byłeś z nami, pozostałeś na rynku, to można powiedzieć, że jesteś prawdziwym weteranem sceny krypto. Jeżeli chodzi o nowy rok, oczywiście składam Wam najlepsze życzenia właśnie na ten nowy rok 2023.
Dziękujemy Wam za to, że jesteście z nami już kolejny rok, a w tym nadchodzącym chcielibyśmy życzyć Wam, aby był owocny, pełny zielonych wykresów oraz abyśmy dalej wspólnie rośli w siłę na polskiej scenie kryptowalut, a także wspólnie szli po duże wyniki.
I życzę tak naprawdę Wam tego, co zbudowało również moje zasady, dzięki którym przetrwałem na tym rynku już ponad 6 lat. Cierpliwość, systematyka, konsekwencja to są bardzo ważne rzeczy. Życzę Wam, żebyście wyrobili w sobie właśnie te cechy, które pomogą Wam tak naprawdę budować portfel kryptowalut.
Z okazji nowego roku chciałbym Wam życzyć wszystkiego najlepszego, zdrowia, szczęścia, pomyślności, samych trafnych decyzji i dobrych inwestycji.
Życzę Wam, żebyście rozpisali swój plan na nowy rok, żebyście podzielili portfel i przygotowali swoją głowę na realizację zysków. Jaki będzie ten rok inwestycyjnie, tego nie wiemy. Natomiast wiemy, że rynek będzie dawał bardzo dużo możliwości i że my będziemy cały czas z Wami i będziemy Was edukować.
Życzę Wam przede wszystkim jak największych pokładów silnej woli do wypełniania swoich postanowień i wyznaczonych celów, wytrwałości w tym trudnym czasie na rynku.
Jeżeli chodzi o życzenia spoza krypto, oczywiście życzę zdrówka, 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 bo jak jest zdrówko, to możemy robić wszystko i możemy razem iść po bardzo dobre wyniki.
W imieniu swoim, jak i kryptoekipy chciałbym Wam życzyć w nadchodzącym roku wszystkiego co najlepsze. Żeby Wasz portfel był wiecznie wypełniony, żeby gemy za stodoły z Łomży dały zrobić niesamowite wyniki. No i przede wszystkim, żeby było zdrowie, bo to jest w życiu najważniejsze.
Dziękujemy Wam za to, że byliście z nami przez cały 2022 rok. Za Wasze wsparcie, za Waszą energię i za Wasze pomysły, które dały nam takiego kopa, że znaleźliśmy się na takim miejscu, jakim jesteśmy. A z naszej strony życzymy Wam tego, by następny rok, 2023 rok, był taki, by Wasze portfele i Wasza edukacja, która była z nami, wyniosła Was portfel na taki poziom, byście byli zadowoleni i Wy, i Wasi najbliżsi. Z tego Wam życzymy.
Na nowy rok chciałbym Wam życzyć dużo zdrowia, pełnych portfeli krypto, zielonego wykresu na rynku.
Dziękujemy, że jesteście z nami.
Życzymy Wam szczęśliwego nowego roku oraz samych sukcesów i kolejnej hossy.
Życzę naszym partnerom i wszystkim innym projektom, żeby udało się wypełnić całkowicie roadmapę, żebyście się nie przejmowali obecną bessą i ciężką pracą, dojechali do hossy. Naszym widzom życzę cierpliwości, życzę wytrwałości w nauce, w dążeniu do sukcesu, a przede wszystkim wszystkim Wam życzę zdrowia, bo zdrowie jest najważniejsze. Jeżeli będziecie mieli zdrowie, to reszta jakoś tam pójdzie do siego roku.
Kochani, z okazji nadchodzącego nowego roku życzę Wam, aby wszystkie Wasze plany, marzenia i oczekiwania jak najszybciej się spełniły, aby nadchodzący nowy rok był pełny miłości, radości oraz samych pomyślnych inwestycji. Zapraszamy również na wszystkie grupy telegramowe Kryptoekipy, gdzie zawsze służymy wsparciem i pomocą.
W nowym roku widzimy się na naszych social mediach, widzimy się na żywo, na eventach. Pozdrawiam wszystkich serdecznie i jeszcze raz wszystkiego co najlepsze na ten nowy 2023.
KryptoEkipa to ja.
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 KryptoEkipa to my.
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 KryptoEkipa to wy.
To wy.
To wy.
Dziękujemy.
Wszystkiego dobrego, kochani.
Siemanko, tu Lipenos.
To jest jedno.
Lecimy dalej.
Ile to było tych?
Lecimy dalej.
Krypto sklepu, czyli sklepu. Ją, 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 ją.
KryptoEkipa. Puh! Nie! Czekaj, czekaj.
Lecimy dalej.
Którą... Nie wiem, co tutaj powiedzieć, kurde.
Dobra, chyba starczy. I dziękuję, dobranoc.